Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Aktywny Senior i zapraszam dzisiaj na nasz ósmy dzień wyzwania. Dzisiaj będziemy rozciągać nasze mięśnie nóg, szczególnie tylną część nogi, łydka, górna część uda, pośladek i odcinek lędźwiowy. Będziemy powoli przechodzić do pozycji piramidy. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Przejdziemy do pozycji na czworaka, porozciągamy trochę tylną część naszej nogi, bo będzie nam to potrzebne, żeby pokazać Wam ruch i poszczególne etapy, jak przejść do tej pozycji piramidy. Więc tak jak zawsze dłonie na szerokość i wysokość barków, to samo stopy, kolana, plecy. Bardzo bym chciała, żebyście tu pilnowali, szczególnie osoby właśnie ze zniesioną lub z pogłębioną. Tu dopasujcie to do siebie i prostujemy prawą nogę. I z wdechem będziemy się przesuwać do przodu, a z wydechem do tyłu, tak żebyście czuli rozciąganie łydki, bo w pozycji piramidy, którą za chwilę będziemy próbować wykonać, krok po kroku, będziemy rozciągać w jednej nodze łydkę, a w drugiej nodze górną część naszej nogi. Wdech i wydech. I trzymamy. I znowu sprawdzam. Klatka piersiowa. Tu lekko odpychamy się od podłogi. Gdzie jest moja głowa? Jak jest mój odcinek lędźwiowy? Chcę, żebyście poczuli tu raczej, że pracują mięśnie brzucha. No chyba że jest zniesiona lordoza, to wtedy możecie wykorzystać tą pozycję, żeby tu jednak lekko ściągnąć brzuch i skierować biodra w dół, żeby próbować ściągnąć i wzmacniać mięśnie odcinka lędźwiowego. I zmieniamy stronę. Na razie taka właśnie mała rozgrzewka, czyli z wdechem do przodu, z wydechem czujemy rozciąganie naszej łydki. Wdech i wydech. I trzymamy ciężar ciała bardziej na lewą. Jeżeli macie tak jak ja lewą nogę teraz wyprostowaną, to nie przenosimy ciężaru ciała na prawo, tylko bardziej na lewo. Ta prawa dłoń, ona dotyka podłogi, ale my na niej się aż tak bardzo nie opieramy. Bardziej opieramy się na lewej. I znowu, jak klatka piersiowa, jak pozycja głowy, jak oddech. Dobrze, przejdziemy teraz do pozycji na stojąco. Ustawimy sobie stopy szeroko. To już znacie. Przechodzimy do pozycji trójkąta, czyli tu dopóki biodra są skierowane do przodu, możecie tą nogę waszą lewą rotować do boku. I powoli skłon do boku. I będziecie czuli rozciąganie nie tylko wewnętrznej, ale też tylnej części nogi. Wdech I powoli z wydechem skłon. Tu nie opieram się, nie obciążam stawu kolanowego. Jeżeli czujecie, że powrót do pozycji stojącej, tu mięśnie nie są na tyle silne, to na udzie, nigdy na kolanie. Wdech i powoli wydech. Wdech i wydech. Komu wygodnie może zostać, kto czuje, że jednak woli ten ruch, rozluźnienie mięśni i ich rozciąganie, to jak najbardziej kontynuujcie, a komu jest swobodnie, wygodnie w tej pozycji, to trzymamy. I może z wdechem do góry, z wydechem opuszczamy znowu klatkę piersiową. I jeszcze jeden raz wdech i wydech. I teraz to samo na drugą stronę. Wdech i wydech. Wdech, sylwetka wyprostowana z wydechem. Skłon do boku. Jeżeli czujecie, że jest ok, chcecie tu pogłębić rozciąganie, to trochę odsuwamy. Teraz waszą lewą nogę, większy rozstaw stóp, tym też większe rozciąganie, głębiej można zejść do tej pozycji trójkąta. No i znowu, kto potrzebuje, to się podpiera, może tu zostać. Jeżeli jest ok, nie ma rotacji, nie ma kompensacji, to próbuję z ramieniem albo jeszcze z ruchem, wdech i powoli wydech, wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Dobrze, teraz ustawimy stopy równolegle do siebie i będziemy rozciągać tylne mięśnie nóg od samej dołu do góry, do pośladka, do odcinka lędźwiowego, czyli pozycja skłonu do przodu z wyprostowanymi nogami. Ruch jak zawsze z bioder. Tu zwróćcie uwagę, czy to jest przez ciągnięcie barków głowy, czy to jest przez przechylenie. Kto wie, że ma słaby odcinek lędźwiowy, słabe mięśnie brzucha, przy ścianie, przy krześle tu wspomagajcie się, oprzyjcie sobie dłonie bliżej lub dalej, w zależności jak będziecie czuli. Jak to już jest ok, to dłonie z tyłu, znowu łokcie, barki do tyłu. I tu możemy lekko jeszcze unieść, żeby rozluźnić rozciąganie mięśni i możemy próbować przechylić się bardziej do przodu, ale jeżeli będziecie czuli kompensację tu przez barki, przez głowę, to nie schodźcie tak nisko.
Teraz już pracujemy nad rozciąganiem obu prawej, lewej nogi i łydka, i mięśnie dwugłowe, mięśnie pośladków, mięśnie odcinka lędźwiowego. Świetnie. Ustawimy stopy na szerokość bioder, równolegle do siebie i nogę, tak jakbyście mieli nogę na prostej linii i ją tylko przesuwacie. Niech ona będzie w tym samym miejscu, tylko już nie równo z drugą stopą, tylko przesunięta do tyłu. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żeby nie robić w ten sposób. Ja to widzę, tak, to praktykują. Zadawałam wiele razy pytania mentorom i tym, którzy pokończyli kursy. Proszę mi wytłumaczyć, o co w tym chodzi, dlaczego tak robicie, jaki to ma wpływ, jaki jest cel tego, gdzie tu są te pozytywne efekty. Odpowiedzi nie uzyskałam do dzisiaj. Więc tu ja zawsze instruuję, żeby to było przesunięcie nogi do tyłu, więc dalej mam na szerokość moich bioder. Jeżeli czujecie, że ta pozycja zaczyna być trochę chwiejna, to wtedy tą prawą nogę, jeżeli prawa noga z przodu jest tak jak moja, lekko sobie jeszcze przesuwamy na zewnątrz, żeby zwiększyć równowagę. Im szerzej stopy, tym stabilniej stoimy. <laughs> Fizyka, wszyscy się zgodzą, prawda? I teraz już będziecie czuli, jak ta moja tylna noga, czy czuję, że chcę unieść tą moją piętę. To znaczy, że nie przesuwaj tej stopy tak daleko. Ustaw ją bliżej. Tak, żeby swobodnie opuścić piętę na podłogę, ale bez rotacji, bez obrócenia sylwetki w stronę tej tylnej nogi. Bo tu wtedy nam to w ogóle nic nie zadziała. Więc tu dystans między nogą z przodu a z tyłu będzie zależał od tego, jak rozciągnięta jest łydka i jaki jest zakres ruchu w stawie, w kostce, w stawie skokowym. Więc tu sprawdza się. Znowu, kto się nie czuje zbyt pewnie, bo to trochę mamy dwie stopy na podłodze, ale trochę jednak można nazwać tą pozycję, że to jest pozycja też na równowagę. Więc kto nie jest zbyt pewny, tu wspierajcie się, co tam macie. To nie jest żadne oszukiwanie, to jest po prostu dopasowanie pozycji do siebie. Potrzebuję wsparcia, używam go. Przyjdzie moment, że nie będzie wam potrzebne, ale na to trzeba czasu, więc to nie jest żadne oszukiwanie. To nie jest droga na skróty, to jest właśnie ćwiczenie z głową.
Więc jeżeli wszystko jest ok, obie nogi są wyprostowane, tu możecie dodatkowo jeszcze ściągnąć mięśnie uda. To jest taki ruch kolana trochę jakby do góry, tak żebyście poczuli, że tu uaktywniają się, ściągają się mięśnie. To nam wtedy bardziej tutaj ustabilizuje pozycję kolana. Dłonie, ramiona z tyłu. Znowu ściągamy barki, łopatki do tyłu. Cały czas ten sam ruch, przepraszam Was bardzo, ale tak, teraz tu się zaczną jakieś alarmy. No i to tak właśnie wygląda, jak ja nagrywam. No tak samo to <laughs> wygląda. Tak samo. Tylko to potem wszystko jest wycięte. <laughs> Urok nagrywania na żywo. Nic się nie ukryje. Więc to samo, co przy tym skłonie z dwoma nogami tutaj na szerokość barków było. Ruch musi być z biodra, bo mięśnie nogi, te długie mięśnie dwugłowe, one są przyczepione tu aż do bioder, więc my musimy przechylić te biodra do przodu. I teraz znowu, nie chodzi o to, żeby nasza sylwetka i klatka piersiowa była równoległa do podłogi. Nie, naszym celem jest czucie, że rozciągamy łydkę tej nogi tutaj z tyłu, czyli moja lewa, a górną część nogi, która tej z przodu. Tu czujecie pośladek i mięśnie uda z tyłu, te mięśnie dwugłowe, a noga tylna bardziej rozciąga się łydka. Więc dopóki czujecie te mięśnie, to znaczy, że macie prawidłowo ustawione stopy, prawidłowo ustawione biodra i prawidłowo wykonujecie skłon do przodu. Bo tu nie chodzi o to, żeby ciągnąć głowę, ciągnąć barki, dłonie do podłogi, nie. Ja bym wolała, żebyście ściągali barki do tyłu, tak żeby jeszcze przy okazji rozciągać mięśnie klatki piersiowej. Wszystkie skłony do przodu ja wykorzystuję do wzmacniania górnej części pleców, żeby rozciągać klatkę piersiową, bo w naszych czasach, no niestety większość z nas nie ma prawidłowej postawy, mamy okrągłe plecy. Więc ta pozycja nie tylko nam rozciąga nogi, wzmacnia nam kostki, wzmacnia nam również kolana, ale tu poprawiamy swoją sylwetkę, jeżeli koncentrujemy się na tym, żeby ściągać łopatki, barki do góry. I trzymamy głowę, szyję w linii z naszym kręgosłupem, nie opuszczamy. Więc jeżeli możecie zobaczyć się gdzieś z boku, jak to wygląda, w telewizorze na przykład, tu się też odbija, albo poprosić kogoś, albo samemu sobie ustawić telefon i nagrać i zobaczyć, bo czasami czujecie, wydaje się, że jest ok, A jak ja na przykład na warsztatach robiłam zdjęcie, mówię, no nie, jednak tutaj jest inaczej niż ja czuję, więc warto czasami gdzieś sobie zrobić zdjęcie czy nagrać z tej pozycji bocznej właśnie, żeby zobaczyć, czy ja czuję rzeczywiście tak, jak to wygląda, <laughs> bo są różnice. Dobrze, to teraz zmiana nogi, czyli znowu przesuwamy nogę do tyłu, bez zmiany ustawienia stopy. Sprawdzam, no nie, tu pięty nie ustawię, to ustawiam stopę bliżej. Jest bez problemu, nie przekręcam tutaj bioder, nie ma żadnej kompensacji, więc mogę ustawić dalej, nie tracę równowagi, więc może być tu na szerokość bioder, jeśli nie, to znowu tą nogę sobie tutaj lekko odstawiamy i już poczujecie, że pozycja jest bardziej stabilna. I znowu barki do tyłu, łokcie, czujcie, że pracują mięśnie między łopatkami i powoli koncentrując się na odczuciu prawej, lewej nogi, robicie skłon do przodu. Jest tak, jak ja cały czas powtarzam. To nie jest, że my musimy dojść do pozycji, ja tu powiem, robimy pozycję i bach, wszyscy są. Nie. Joga jest dla każdego, ale każdy będzie miał swoją własną wersję z adaptacją, z dopasowaniem do swoich możliwości. I tak pracujemy z wdechem. Unosimy lekko, nie musi być całkiem do góry. I z wydechem do przodu. Tylko znowu, tu próbujcie te mięśnie w kolanie tak ściągać do góry, żeby poczuć pracę mięśni uda z przodu. Wdech i wydech. Tu jeszcze może dojść do kompensacji w górnej części ciała. Wszystko tutaj jest ok. Robimy skłon do przodu, stopy są płasko, biodra są skierowane do przodu, ale możecie zrobić tą rotację górnej części ciała, czyli pociągniecie bardziej jeden bark. Szczególnie tej nogi, która jest z przodu. To będzie ta sama strona, więc jeżeli to jest prawa noga, to będziecie bardziej ciągnęli prawy bark. W taki sposób będzie ciało się tutaj dopasowywało, jeżeli mięśnie tutaj tylnej nogi nie będą na to gotowe. Więc zwróćcie uwagę, żeby przy przechyleniu się do przodu mieć oba barki cały czas na tej samej wysokości. Wdech i wydech.
Super. Intensywnie pracują nogi. Joga jest właśnie taka specyficzna, że się wydaje, a co takie tam tylko stoimy w pozycji, gdzieś się przechylimy, gdzieś się pochylimy, <laughs> coś rozciągniemy, a mięśnie naprawdę solidnie pracują. Przebijamy naszą wirtualną piątkę. Cieszę się, że jesteście ze mną w tym wyzwaniu, że piszecie codziennie komentarze, jak się czujecie, jak Wam wychodzą te pozycje. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. Także czekam na Wasze kciuki, czekam na Wasze fantastyczne komentarze. Dziękuję, że jesteście, wspieracie mnie w jakiejkolwiek możecie formie, czy to jest tylko przez naciśnięcie subskrypcji, kciuk, komentarz, ikona w komentarzu. To wszystko ma bardzo duży wpływ na to, aby kanał osiągał większe zasięgi. Dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają kanał finansowo i korzystają z subskrypcji na różnych poziomach, a tam też są dodatkowe bonusy dla Was za to, że jesteście i wspieracie moją pracę na kanale. Dziękuję też za korzystanie z płatnych podziękowań, też taka forma wyróżnienia się wśród komentujących, jak również przez wystawianie mi wirtualnej kawy. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i widzimy się ponownie jutro.